Wpisując kod promocyjny MATUSS możecie otworzyć pierwszą skrzynkę za darmo.
Minuta piętnaście do końca, powoli zajmują sobie pozycję terroryści. No, widać, że przygotowali coś na tą mapę, no bo te wyjścia są y, przemyślane, co najważniejsze. Poleciał fleszy od y, swojego kolegi, ale Patitek miał kłopoty. Y, jednak udało mu się zabić przeciwnika. W międzyczasie jeszcze Mleko dołożył fraga i mamy czterech na czterech. Mleko bardzo mocno obity. I zobaczymy, w którym kierunku będzie się, będzie szła bomba, no bo jest coraz mniej czasu, pięćdziesiąt sekund do końca. I jeszcze waha się Tecek, czy zrotować pod bombsite A. Teraz Dark przed szansą, ale Damian okazał się lepszy z tej snajperki i przewaga po stronie terrorystów i ci będą wjeżdżać na bombsite A.
Ale tutaj agresywnie. Przede wszystkim chciałbym zauważyć, że Easy Gaming gra bardzo powolnie tutaj na ostatnie sekundy tak naprawdę wchodzą, a my zobaczmy, bo Damian z dwoma fragami ze swojej A W P i tylko Stark w tej chwili przy życiu będzie pikował Zeski. Czy mu się uda? Na razie płonie w tym Mołotowie, płoń, płoń jak za dawnych lat. czterdzieści dwa H P na jego koncie, jeszcze ma flesza, będzie oczywiście go dorzucał, próbował coś wyjść, ale Damian pięknie tutaj popisał się swoim skillem.
I Kobi w wykonaniu Damiana.
cztery K.
Jesteśmy po pierwszym meczu na Venatores, niestety przegraliśmy szesnaście osiem, ale prawie dziewięć. Jak ktoś oglądał, to widział, że było naprawdę blisko, więc można uznać szesnaście dziewięć, ok? No i lecimy za chwilę na Evitas i jak wygramy, to wychodzimy z grupy z drugiego miejsca. Monitory takie zakrzywione, w ogóle pierwszy raz na takie gram, ale, ale są chyba git, chyba git. Fajnie się grało.
pięć na dwóch, także to już raczej będzie po rundzie. Bez kewlarów, bez karabinów terroryści, więc będzie bardzo ciężko. Minuta dwadzieścia do końca. Teraz chwilkę zwolnili. Forys zaraz powinien zobaczyć swojego rywala, bo podchodzi tutaj, jest ustawiony Mleko i Forys w tych, z tarapatami. A udaje, yy, przepraszam, to jednak Mleko zabił tego zawodnika. Yy, o, jeszcze tutaj trzeba włączyć X-ray. No mamy czterech na dwóch, czterdzieści dwa H P i ten granat nieprzyjemny.
Zabójczy.
Już Mleko dostał tym granatem, czterdzieści H P miał, więc to był dobry granat, ale Red!
No i Redbird, ale on walczy!
Dwa headshoty z Digla i ma się, robi nam się czterech na dwóch, ale tak jak mówiłem, to jest runda eko po stronie Tero. No i y, ekonomia po stronie C T na pewno nie będzie wyglądać tak, jakby to sobie tego życzyli zawodnicy Evitas. Red podchodzi drzwiczkami, y, będzie kładł bombę. No i to się na pewno uda, to już jest sukces, bo to oznacza, że w następnej rundzie terroryści będą mieli za co grać, będzie bardzo dużo granatów i kałachy, no ale Red może to jeszcze ugrać.
Tak jest.
Ma U M P, ma sto H P, nie ma Kevlara.
No i właśnie, czekamy, te antyterroryści dopiero powolutku podchodzą, jeden od góry to jest Rudy, no i Evil podbiega od, również będzie odbijał od wentyla, w ogóle antyterroryści myślą, że to jest bombsite A, dopiero teraz się ogarnęli, czy to jest jednak bombsite dolny, no już Evil wychodzi z wentyla, zobaczymy, jak poradzi sobie Red, bo on bardzo sprytnie wchodzi od wentyla na plecy, ale bomba już jest defowana w smoku, czy Red będzie skanował, odpala serię full auto sumpa i Red i dał radę, udało mu się zabić swojego przeciwnika, jeden na jednego jeszcze walczy Red, ale nie zdąży chyba rozbroić bomby Rudy, zobaczymy, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jednak mu się uda.
Dał radę! Ależ tu niefortunnie.
Bardzo, bardzo bliska runda, cztery dziesiąte sekundy na rozbrojenie bomby, ale jednak Evitas dwa do zera.
Tak jest. W ostatniej chwili. Świetna runda, naprawdę masakrycznie dobra runda, jeżeli chodzi o B Z Gaming.
Tam dzisiaj pokażemy, jak działa łódź. Proszę bardzo, niby daszek, ale takiego mama, nie ma daszku. To jest tylko osłonka. A tu, może tu będzie daszek. Ha! Chciałbyś gościu daszek. Jest godzina, słuchajcie, jakoś po północy i właśnie skończyła się faza grupowa Lordi's Cupa. Jutro zaczynają się półfinały. Niestety nam, tak jak powiedziałem wcześniej, nie udało się awansować do pół, ćwierćfinałów, półfinałów i finału. Do fazy playoff głównie mówiąc. Drużyny, które awansowały, macie pokazane tutaj. A zobaczcie, co ja tutaj takiego pięknego mam. Jaka koszuleczka. Proszę bardzo. Z drugiej strony? Proszę bardzo. <laughs> Od Teamu Toxical. No a teraz lecimy po prostu spać, żeby na drugi dzień być wypoczętym i lecimy na fazę playoff. Niestety nie mogłem zostać do końca, bo miałem już pociąg powrotny, ale jeśli śledziliście całe wydarzenie, to już pewnie wiecie, że wygrała drużyna Izako Boars. My niestety polegliśmy w obu meczach i odpadliśmy z grupy, ale jesteśmy bardzo zadowoleni z meczu na Venatores, gdzie uzyskaliśmy wynik szesnaście osiem, bo jednak jest to bardzo mocna drużyna, a ostatnimi czasy my nie mieliśmy za bardzo czasu, kiedy trenować. No ale ja już się będę z wami żegnał, jeśli relacja wam się spodobała i chcecie więcej takich wyjazdów na różne eventy, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Zapraszam oczywiście na wszystkie moje social media i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się i cześć!